Hej, kochani!
Cześć kochani! Witamy na Matylilichannel. Dzisiaj robimy Q&A i jeszcze jakiś taki filmik będzie na mojej mamy kanale Karolina G i naszym. Wszystkie linki są na dole w opisach i możemy zacząć.
Do której klasy teraz zdałyście?
Do piątej.
Do trzeciej klasy.
A ile macie teraz lat?
9.
7.
Tak naprawdę mam 8, ale ja już mogę mówić, że mam 9.
Aga21 na Instagramie pyta, czy chciałybyście dziewczynki zamieszkać w Polsce?
Tak!
Tak!
By było tak fajnie! Ale w Anglii też jest bardzo fajnie.
No, bo mamy naszą rodzinną też tu szkołę, będę tęsknić. I ten dom!
Paulina 278 pyta Was dziewczyny, jakie są Wasze ulubione kolory i owoce. Lila może pierwsza. Jaki jest Twój ulubiony kolor i owoc?
Ja bardzo lubię różowy kolor i ja nie wiem, który owoc, bo mam tak dużo.
A Matysia?
No, nowy pomarańczowy, czarny i srebrny.
Owoc.
Agrest i wszystkie.
Czy planujecie w przyszłości obciąć włosy?
Może jak już będę miała do pasa.
Ja nie wiem, bo ja lubię mieć bardzo długie włosy.
No i też już mam bardzo długie.
Może, ale nie bardzo.
W jaki sposób dziewczynki nauczyłyście się mówić po angielsku?
Kiedyś mieliśmy taką książkę i najpierw się nauczyliśmy takie normalne rzeczy, które musimy do szkoły. I wtedy po prostu w szkole się nauczyliśmy więcej.
Też od przyjaciółek.
Kolejne pytanie. Czy chciałybyście mieć zwierzątko typu kota czy psa?
Tak! Takiego psa, tak jakby husky albo coś.
No.
Albo doge. No są takie słodkie.
Czy jak szłyście pierwszy raz do szkoły angielskiej lub przedszkola, to czy się stresowałyście?
Tak. Trochę.
Ja trochę, bo jak przyszłam, tam były zabawki, było gry. Mnie cieszyło i trochę stresowałam, bo dużo ludzi tam było.
A mnie stresowało to, co rok mnie stresuje to, że idę do innej klasy, tak jakby od trzeciej jak szłam do czwartej, no to się stresowałam, no bo bym miała nową panię, ale w tym roku nie mam nowej pani, mam tą samą, więc to tym nie muszę się stresować.
<laughs>
Nacia AA na Instagramie pyta, czy dużo dziewczynki macie nauki w szkole?
Tak.
A czy macie kartkówki sprawdziane i testy?
Co to są kartkówki?
<laughs> To są takie krótkie sprawdziany, takie na 10-15 minut. To jest kartkówka, a sprawdzian to jest taki długi, na przykład całą godzinę trwa.
Aha, mamy
A, i kartkówki sprawdzają taką wiedzę, czyli na przykład z paru lekcji, a sprawdziany to już jest tak dużo materiału.
3 razy w roku mamy testowe tygodnie, gdzie robimy testy, tylko testy cały dzień od wszystkich szkoły. To są takie małe testy i duże testy. I też jak jesteś w szóstej klasie, musisz zrobić duży test. Jak jesteś w drugiej klasie, musisz zrobić też taki test.
No, a w ogóle o mojej pracy domowej nie mam tak dużo. Mam średnio. Perfekcyjne na mi.
Dla Ciebie perfekcyjnie masz, tak?
No.
Zadawane? Dobrze, idziemy dalej, dziewczynki.
Dla mnie znowu.
Czy w Waszej szkole jest świadectwo z czerwonym paskiem? Totalnie nie wiecie, o co chodzi, więc Wam powiem, w Polsce jak jest świadectwo, to jeśli ktoś osiąga średnią powyżej, nie pamiętam ilu, 4,75 albo 5,0, to nie pamiętam, to wtedy się dostaje na świadectwie czerwony pasek, czyli oznacza to, że ten uczeń się świetnie uczy. Czy u Was są świadectwa jakieś wyjątkowe?
Nie rozumiem.
No nie, bo u Was może teraz pomogę. Nie, dlatego, że u dziewczyn nie ma w ogóle świadectw i nikt nie widzi ich świadectwa, tylko dostają raporty, które są zamknięte w kopercie i tak naprawdę dziewczyny ich nawet nie widzą. Mogą je zobaczyć, przeczytać, ale nie muszą.
A jak zrobimy jakby bardzo dobrą pracę?
W ciągu roku, tak, to dostajecie dyplomy różne.
Nie, jakby idziemy do pani, która ma naklejki
Aha, no ale to jest w ciągu roku, to nie jest na koniec roku, prawda?
i dostajemy punkty.
I też
Mhm. Ale to jest dalej, Lilusiu, w ciągu roku szkolnego, a tu się ktoś pyta na zakończenie.
na zakończenie też czasami od pani dostajemy prezenty.
No.
Tak, tak i czasami,
I bawimy się gry, jest tak fajnie.
no ale to już mówimy o typowym zakończeniu i benefitach związanych z zakończeniem. No. Czy macie jakiś język dodatkowy, jakiego się uczycie w szkole?
Francuski.
Ja jeszcze nie.
Dobrze, Lila, możliwe, że będziesz miała w tym roku.
Bonjour, je m'appelle Matylda.
Kim chciałybyście być w przyszłości, pyta Julta Hajduk.
Ja bym chciała być aktorką.
Ja nie wiem, bo jeszcze mam długi czas, żeby to myśleć.
Podobno Julia Hajduk, ta sama osoba, pozdrawiamy serdecznie, podobno w Anglii są dni takie jak na przykład Red Nose Day.
No.
Jakie tego typu dni dziewczynki lubią najbardziej? Czyli jeśli celebrujecie w szkole jakieś fajne dni, to jakie takie dni najbardziej lubicie?
World Book Day!
Mhm. Bo co wtedy się dzieje?
Przebieramy się jak ludzie z bajek i książek.
Tak.
No i mamy tak fajnie. Ja też World Book Day.
Ja też lubię, jak są dni, gdzie jest dyskoteka, no bo
No.
młodsze klasy, tak jakby zerówka, pierwsza i druga klasa mają od razu dyskę po szkole, więc muszą się przebrać w ubranie na dyskotekę, a starsze klasy mogą mieć non-uniform day. I też lubię non-uniform day, no bo
Czyli nie musisz tego dnia iść w uniformie szkolnym, czyli w mundurku.
no
Dobra, idziemy dalej. Kiedy macie urodziny?
24th of August.
Lila?
19 luty.
Tak. Jakie są wasze plany na wakacje?
Będziemy jeździć w Polsce wszędzie do innych miejscach i też będą plany na jakieś baseny, na przytulanie babci, dziadków i na
Ale czyli wybieracie się, rozumiem, do Polski?
tak.
Mhm.
No i ja nie mogę się doczekać przytulać.
Dobrze, a powiedzcie mi, czy oprócz Polski jeszcze gdzieś w tym roku, czy tylko w Polsce?
Będziemy podróżować po Polsce, zwiedzać Polskę.
W tym roku dziewczynki chcą poznać swój ojczysty kraj bardziej. Wiktoria21 Was pyta, czy gdybyście miały teraz możliwość przeprowadzenia się na rok do Polski i wrócenia z powrotem do Anglii, to czy byście chciały?
O, tak?
Tak.
Okej, pytanie kolejne. Czy zrobiłybyście pocztę od widzów? Cool Cookie Girl pyta, czy zrobiłybyście pocztę od widzów?
Tak, jak...
Mati to wie, o co chodzi.
Chciałabym, ale no to jest trochę skomplikowane.
Czyli, że widzowie coś by przysyłali i ty byś to otwierała na filmiku i pokazywała.
Fanmail. Fanmail.
Tak!
Chciałabyś?
No, ale to jest trochę takie skomplikowane.
Skomplikowane, Matysiu.
Skomplikowane.
Mhm. W jakim... O, Kemska pyta, dziewczynki, w jakim języku wam łatwiej jest się porozumiewać? Jak sądzicie, tak szczerze? Po polsku wolicie rozmawiać na bieżąco, codziennie, czy po angielsku?
Po angielsku.
Czy planujecie, dziewczynki, jeszcze jakieś filmy kulinarne na obydwu kanałach, na tym albo na Karolina G, czyli coś z gotowania?
Tak! Tak!
Czy lubicie takie filmy?
Tak! No bo możemy najpierw coś zrobić, jakieś pyszne podanie i wtedy możemy je zjeść.
Weronika Winek 17 pyta i między innymi jedno z pytań brzmi: jakie blogi obserwujesz? Może ja tutaj sprecyzuję, jakie kanały oglądacie na YouTubie, jeśli możecie.
Dużo angielskich to po prostu tylko oglądamy.
No, ja oglądam piosenki
Ja oglądam Nickelodeon. To jest taka seria bajek po prostu. I też oglądam Preston Plays i też oglądam Jest 1000.
i
Mhm.
no, jest też ale jeszcze jeden. Teen Titans Go!
To jest jakby bajka.
Lila, pytanie do Ciebie od Zuzanny Gora. Jedno z pytań. Lila, jesteś jeszcze bardzo dziecinna, czy już bardziej dorosła?
Dziecinna!
Naprawdę.
Matysiu, czy masz pytanie do Ciebie od Zuzanny Goraj? Matylda, masz taką naprawdę przyjaciółkę, której mogłabyś powiedzieć wszystko, nawet więcej niż swojej mamie?
Chyba.
Czy chciałybyście mieć telefony? Mnóstwo pytań było o telefony.
Tak!
A Lila jak myślisz?
Ja tak bardzo chcę!
Może jakby tak.
Pół na pół.
No pół na pół. Bym chciała, ale lubię już mój tablet.
Matysia chce bardzo, a Liliana średnio.
I to będzie za dużo,
Rozumiem.
A ja wolę telefony!
ale...
I wracamy do pytań. Tym razem przeczytam Wam, dziewczyny, pytania do Was spod vloga. Liliana, czy Ty masz w klasie, Magda Kozłowska pyta, koleżanki z Polski w Twojej klasie?
Nie.
Nie.
Nie ma w ogóle z polskich dzieci w jej klasie.
Martyna Szumigraj. Dziewczynki, czy Wy jesteście bardziej córeczkami tatusia czy mamusi?
Oba.
Oba. Nie mogę!
A jak się mówi to poprawnie?
Obydwa.
Obydwa.
<laughs> Brawo. O, Amelka 123 pyta, która z dziewczyn się lepiej uczy w szkole?
Ja.
Ja.
A tak poważnie?
Ja.
Ja.
Maci.
Okej, Lila.
No dobra, idziemy dalej. Jakie zwierzątko byście chciały mieć?
Psa!
Nie wiem, nie wiem.
Takiego dużego.
A króliczka, kotka, rybki.
Albo kotka takiego małego.
Tak, a bardzo dużo.
Czy macie drugie imię? Pyta Marlena Gustek.
Nie.
Czy będziecie w tym roku szkolnym, Kinga Klimara pyta, chodzić do tej samej szkoły?
Tak.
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 Ale za 2 lata, za 3 lata już nie.
Mateusz Grodzki pyta Was, dziewczyny, czy rozmawiając w szkole po angielsku czasami zdarza Wam się jakby pomylić i wtrącać polskie wyrazy i odwrotnie?
Nie.
Tylko jak mówimy po polsku, czasami mówimy też angielskie wyrazy. Tylko.
Tak, tak jest częściej, tak.
A po angielsku nie mówimy za bardzo polskich wyrazów, tylko czasami.
Ale ja tak mówię czasami w szkole.
Wiktoria pyta dziewczyny, jak klasa i nauczycielki reagują na Wasz kanał. To, że nagrywacie na YouTube.
Moja pani nie wie.
Moja pani też nie wie.
A dzieci jakieś wiedzą?
Tak?
Tak, i wszystkie dzieci są na nią. Ty masz swój kanał, ale fajnie.
No.
Czyli jaki jest odbiór? Pozytywny czy krytyka?
Pozytywne.
Ale też kilka są tak, ja też mam kanał.
<laughs> No ale to dobrze.
I mój jest lepszy.
Aha. Hania Pławecka pyta, czy macie dobry kontakt ze swoimi rówieśnikami, czy się z nimi kłócicie?
Dobry kontakt.
Albo czasem mały problem jest, ale okej.
Ale
Ale najbardziej chłopaka.
z chłopakami problemy są.
No.
A co ci chłopacy tak robią, Lila?
Nie, ale nie do mnie. Oni sami chłopaki z chłopakami się biją.
Aha. A ty nie masz z nimi żadnego problemu? Czy jesteście, Kinga Wodzińska pyta, czy jesteście zadowolone, że w końcu są wakacje i się skończył rok szkolny?
Tak! Ojej, ojej, ojej.
Woohoo! Ej.
Czy się często kłócicie, dziewczyny? Pytanie do was.
Nie.
Nie, czasami.
Czasami.
Czy Lila zapuszcza włosy?
Tak.
Czy mama wam czasami pozwala malować paznokcie? Pyta Kasia Kowalska.
Nie. Tak, tylko nie hybrydą.
No.
Jakie jest wasze ulubione śniadanie?
Nie wiem.
Eggs, bacon, waffles.
Po polsku?
Nie.
Jajko, bekon i waffles.
Ale
Wafle?
Wafle.
ja nie wiem.
Zdrowe bananowe pancakesy.
Matyldy, moje, mam tak dużo.
A moje zdrowe banana pancakes?
No też.
Dziewczyny, i ostatnie pytanie do was, bardzo kontrowersyjne. Agnieszka Zielińska pyta was, dziewczyny, czy kiedyś coś ukradłyście?
Nie.
Nie.
Na ile procent, Matylda, lubisz Lilę? Pyta Karina Karincia.
Zero. Żartuję.
Do 10?
Do 100 na ile procent?
Okej.
O! 99?
A ty, Lila, na ile procent?
To. A w ogóle milioncy do nieskończoności.
Ja też.
I ostatnie pytanie od gry mobile. Dziewczyny, czy macie chłopaków?
Nie.
Ew! Nie!
Kochani, to jest już koniec filmiku. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie like, komentarz i jak Wam się bardzo podobają wszystkie nasze filmiki, możecie subskrybować. A w tym samym czasie na Karolina G nasza mama odpowiada na Wasze pytania.
Pa!